Dzień dobry Państwu. W ostatnim czasie dużo dzieje się w naszej gminie. Wiele dzieje się rzeczy ciekawych, którymi Państwo się interesują. Chciałbym przybliżyć te najbardziej skomplikowane i moim zdaniem najbardziej trudne. W ubiegłym roku miał powstać plac zabaw przy Domu Kultury. Ogłosiliśmy trzy przetargi, ale w każdym z nich zgłaszały się firmy, oferując kwoty wyższe niż zaplanowaliśmy w budżecie. Zimą postanowiliśmy zmienić projekt, zwiększyliśmy liczbę urządzeń, które będą tam zainstalowane dla dzieci, zwiększyliśmy również długość ścieżek i ogłosiliśmy nowy przetarg. W przetargu tym zgłosiło się pięć firm. W tej chwili oceniamy te oferty, jesteśmy na etapie ich weryfikacji i w najbliższym czasie wybierzemy najlepszą. Mam nadzieję, że plac będzie Państwu odpowiadał i przepraszam za to, że to tak długo trwało, ale chcieliśmy, żeby ta ostateczna inwestycja odpowiadała zarówno dzieciom, jak i Waszym wymogom, jeśli chodzi o ich bezpieczeństwo i przyjazność do zabawy. Wiem, że znaczna część z Państwa śledzi spory i protesty wokół budynku dawnego żłobka mieszczącego się przy ulicy Sarnowskiej. Całość związana jest z tym, że staramy się o dofinansowanie termomodernizacji tego budynku, a także budynku przedszkola przy ulicy Armii Krajowej i budynku szkoły podstawowej w Sarnowie. Całość może być dofinansowana na kwotę około pięciu milionów złotych. Sprawa polega na tym, że aby to otrzymać, budynek dawnego żłobka w części musi być pusty. Myślę, że dojdziemy do porozumienia z rodzicami, którzy mają swoje dzieci w przedszkolu, a także pracownikami i osobami, które korzystają z usług S P Z O Z. Studium to jeden z dokumentów decydujących o rozwoju gminy. Wojewoda Wielkopolski cofnął nasze studium do poprawki. Wynika to z faktu, że zmieniły się przepisy i musimy uzupełnić jeden z fragmentów. Jeżeli chodzi o wpływ studium na miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego, to w tym przypadku nic się nie zmieni. Plany tworzymy dalej i chcemy, żeby w wyniku tych planów powstało siedemdziesiąt hektarów nowych gruntów pod działalność gospodarczą. Do tej pory mieliśmy tylko siedem na Wałbrzyskiej Strefie Ekonomicznej. Ta zmiana znacznie nam ułatwi pracę nad pozyskiwaniem nowych inwestorów. Będę Was na bieżąco informował o sprawach naszej gminy. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę piszcie. Jeżeli chcecie, żeby coś wyjaśnić, również informujcie o tym. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.